Czy to wykorzysta? Uderza! No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
To się może zdecydowanie zemścić.
Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Z tak daleka znakomicie to wykonał. Piękny gol.
Niesamowita bramka. Zostawili mu nieco za wiele miejsca przed polem karnym, a takiemu zawodnikowi to wystarczy. Piękny strzał.
Kapitalne trafienie z dystansu, aż przyjemnie oglądać i komentować.